Kompetencje społeczne, obszar rozwijania umiejętności pracy zespołowej w kontekście środowiska pracy to temat realizowany w ramach warsztatów projektu pod nazwą Małopolska Chmura Edukacyjna Nowy Model Nauczania, organizowanych na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Warsztaty są współfinansowane ze środków Unii Europejskiej. Interakcje społeczne wiążą się z ryzykiem konfliktu. Skrajnym przykładem konfliktu społecznego jest popełnienie przestępstwa. Jak zażegnać konflikt między sprawcą przestępstwa a jego ofiarą? Co wziąć pod uwagę, by jak najlepiej zadośćuczynić poszkodowanemu i wymierzyć sprawiedliwą karę sprawcom?
Założenia są generalnie dwa. Będziemy pracowali w grupach, to jest pierwsze założenie, i będziecie Państwo rywalizowali między sobą. To ma sprawić, żebyście właśnie przeprowadzili w mini grupach, analizując tą sytuację, taką burzę mózgów, żebyście sporządzili listę czynników, które należy wziąć pod uwagę, żeby ten konflikt społeczny jak najlepiej zażegnać.
Jak prawidłowo skonstruować takie grupy? Czym się kierować przy doborze składu, aby efekt ich pracy był jak najbardziej adekwatny do problemu, który ma być rozstrzygnięty?
Skonstruowaliśmy te grupy w sposób tak naprawdę przypadkowy. Nie są osoby w danej grupie dobrane pod kątem tego, z jakiej są szkoły, czy pod kątem tego, jakie mają przekonania. Przypadkowy dobór osób, żeby w ramach danej grupy ścierały się jak najbardziej różnorodne poglądy, a potem właśnie konfrontacja z innymi grupami, z poglądami innych osób pozwoli nam wyrobić sobie jakieś wspólne zdanie na ten temat. Widzę, że wasza lista też się zapełnia już.
Ważna jest wcześniejsza karalność, czy w ogóle Adam i Jolanta byli wcześniej karani, czy coś dopuścili się jakiegoś czynu.
A jakie to ma społeczne znaczenie?
By jakby pokazać to, że jakby to bardziej w niego uderzy, będzie większa dolegliwość tej kary.
Uzasadniony przykład, uprzednia karalność. Myślę, że zaliczamy odpowiedź.
Tak.
Dobra, no to zapisujemy go na listę. Kolejna odpowiedź drużyny zaliczona.
W ćwiczeniu zastosowano element rywalizacji małych 4-5-osobowych grup. Czy taki mechanizm był motywujący dla uczniów?
Wszystko z grupą było, przynajmniej w mojej opinii, dobrze. Bardzo dobrze przebiegało wymyślanie kolejnych argumentów. Jedynymi problemami było to, że kolejne grupy podwyższały nam poprzeczkę i trzeba by było wymyślać coraz więcej, coraz bardziej oryginalnych czynników, którymi moglibyśmy się posługiwać przy wymierzaniu ewentualnej kary.
Będę miał teraz dla Państwa drugą część naszego spotkania. Udamy się do sali sądowej i w tej sali sądowej w ramach prac w grupie również będziecie się zastanawiali, jaka to powinna być kara dla naszego Adama, dla naszej Jolanty. Jesteśmy podzieleni na grupy, tak jak na prawdziwej sali sądowej.
Bardzo Państwa proszę, żebyście wczuli się w swoje role, które Wam zostały przydzielone. Te togi na Was ciążą, to przebranie na Was ciąży, ciąży na Was odpowiedzialność, żeby dobrze tą rolę spełnić. W ramach indywidualnej pracy w trzech grupach ustaliliście, jaka jest wersja oskarżyciela, ustaliliście, w jaki sposób bronić. No a sąd rozważy, jak wszystkie te argumenty padną, wszystkie za i przeciw i na końcu wyda sprawiedliwy wyrok. Bardzo Wam dziękuję za tą pracę w grupie. Zobaczcie, że ona nam pokazała, że chyba łatwiej dochodzić do takich ustaleń w ramach właśnie takiej pracy grupowej, takiej grupowej analizy, grupowej burzy mózgów.
Na pewno w grupie jest nam łatwiej skonsultować się i porozumieć wyniki rozprawy sądowej, ponieważ nie musi to oceniać jedna osoba, tylko można skonsultować to ze sobą i wtedy jest bardziej zrównoważony wynik rozprawy.
Czy mielibyśmy zaufanie do samych siebie, jakby każdy z Was miał tak indywidualnie poszukać argumentów za, poszukać argumentów przeciw i potem wydać wyrok? No właśnie, może nie uwzględnilibyśmy wszystkiego. Jak sobie to analizowaliśmy wspólnie, właśnie zgodnie z tą metodą pracy grupowej, to łatwiej nam było właśnie zebrać w całości te argumenty. Właśnie może posłuchać kolegów, koleżanek z grupy, dołożyć jeszcze do naszej listy coś, co nam nie przyszło wcześniej do głowy. I tak to na co dzień się odbywa, że prokurator nigdy nie jest sam, obrońca nigdy nie jest sam, sędzia nigdy nie jest sam. To zawsze jest jakaś praca w grupie i to jest przykład tego, w jaki sposób współpracując w grupie możemy rozwiązać konkretny konflikt społeczny i przywrócić jakby ten ład społeczny, pozwolić temu społeczeństwu funkcjonować w przyszłości w sposób zgodny z normami społecznymi, w sposób zgodny z prawem. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za te dzisiejsze zajęcia.
Małopolska Chmura Edukacyjna. Nowy model nauczania. Produkcja materiału jest współfinansowana przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020.